Tylko Bóg ma wiarę i jesteś napełniony Bogiem na tyle, na ile jesteś napełniony wiarą. Jeżeli jesteś Synem Bożym, jesteś jak Bóg. On tylko powie słowo, a to samo się stworzy. Jego słowo ma twórczą moc. W jaki sposób pojawił się ten świat? On uczynił go z rzeczy, których nie było. On tylko powiedział, niech się stanie i właśnie to mamy. On wierzył swojemu własnemu słowu, a ta glina, na której siedzicie dzisiaj wieczorem, powstała dzięki twórczej mocy wszechmogącego Boga. Przez twórcze słowo. Ta glina jest zamanifestowanym Słowem Bożym.
Amen.
Powiedzcie amen.
All right. Yes, sir.
Tak jest. Właśnie ta glina, na której dzisiaj wieczorem siedzisz, jest Słowem Bożym.
Amen.
Amen. Ten słup, który tutaj stoi, jest zamanifestowanym Słowem Bożym.
I'm here.
Jestem tu dzisiaj, ponieważ Słowo Boże zostało zamanifestowane. Amen. O moi drodzy, czy diabeł nie ma od tego podbitego oka?
That just
O, na pewno tak.
notice, sure it does. It's the truth. It's the Word.
To prawda, to jest Słowo, tak więc oni wszyscy tam stali, a jeden z nich powiedział, no dobrze, idź po swoje dziecko, przyprowadź je, a zobaczymy, ile mocy mają ci uczniowie. Oni grali na emocjach tych, którzy byli tam zgromadzeni. Zeszli się razem i ci ze stowarzyszenia stali wokoło z założonymi rękami mówiąc, o widzicie, to dziecko ani trochę nie jest w lepszym stanie niż było przedtem w ogóle. Co zrobić z takimi rozpowiadanymi w kółko bredniami? Tak właśnie tam było. A więc uczniowie usilnie próbowali wypędzić tego diabła. O, oni teraz mieli moc. Jezus powiedział, że ją mają. Chrystus dał im indywidualną moc, aby to czynili. I wcześniej oni już to robili, jednak tutaj usiłowali to zrobić, bo ktoś powiedział, chciałbym zobaczyć, jak to robicie. Chcę zobaczyć, w jaki sposób to czynicie. Pozwólcie, że raz na zawsze rozwieję te wątpliwości, które pojawiają się w waszych umysłach co do tej sprawy. Kiedy słyszycie, jak ktoś mówi w ten sposób, wiedzcie, że to jest diabeł mówiący przez tą osobę. Pozwólcie, że wam to pokażę w oparciu o słowo. Kiedy diabeł spotkał po raz pierwszy Jezusa Chrystusa, wątpił w Niego. Wątpliwości zawsze są od diabła. Z nich właśnie wziął się pierwszy grzech. Nie ma żadnego innego grzechu oprócz wątpliwości.
Unbelief.
Niewiara to pierwotny i jedyny grzech. Popełnianie cudzołóstwa nie jest grzechem. Palenie papierosów nie jest grzechem. Pijaństwo też nie jest grzechem. To są atrybuty niewiary.
Amen.
Amen.
You talk about
Ty mówisz tylko, ludzie mówią, bracie Branham, ty mówisz, uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Właśnie to mówi Bóg. Problem w tym, że ja coś powiem, a wy wierzycie tylko pozornie. Ale jeśli naprawdę będziecie wierzyć, wtedy wszystko jest załatwione. Zgadza się. Wiara. Zwróćcie uwagę, w ogrodzie Eden tym pierwszym, pierworodnym grzechem było to, że Ewa zwątpiła w Słowo Boże. A kiedy szatan spotkał Jezusa, potomstwo Ewy, to nasienie niewiasty, on wtedy posłużył się tą samą taktyką, jaką posłużył się w przypadku Ewy.
On rozpoczął właśnie od tego apetytu, a potem powiedział: jeżeli jesteś Synem Bożym, uczyń tu przede mną cud.
Be the Let me see.
Chcę zobaczyć, jak ty czegoś dokonasz, jakiś cud.
Now when you hear
Kiedy słyszycie, jak ktoś mówi w ten sposób, wtedy już wiecie, kto przez niego przemawia. Jest to diabeł, to się zgadza. On powiedział, chcę zobaczyć, jak dokonujesz teraz przede mną jakiegoś cudu, abym mógł to widzieć.
let me see
Pozwól mi zobaczyć, jak zamieniasz te kamienie w chleb, żebyś najadł się nimi znowu dosyta, a uwierzę ci, że jesteś Synem Bożym.
Jesus turned.
Jezus natychmiast odparł go słowem Ojca. On mógł to uczynić w inny sposób, ale żeby przynieść Boże błogosławieństwa najsłabszemu z wierzących, żebyś i ty mógł to zastosować, nie musisz mieć darów, miej tylko wiarę w Słowo Boże. Jezus nie posłużył się żadnym ze swoich darów, ani swoją mocą. On posłużył się Słowem Ojca. Odwrócił się i powiedział, jest napisane, nie samym chlebem człowiek żyć będzie, ale każdym słowem, które wychodzi z ust Bożych.